Odpowiedź na pytanie, czy jest możliwe wygenerowanie atrakcyjnego kontentu, atrakcyjnych treści z wykorzystaniem generatywnych narzędzi sztucznej inteligencji albo narzędzi generatywnej sztucznej inteligencji, jest prosta. Tak, jest możliwe, oczywiście, że tak. Wszyscy to robimy co najmniej od kilkunastu miesięcy. Odpowiedź, czy takie wykorzystanie jest bezpieczne z prawniczego punktu widzenia, brzmi: to zależy. Cały problem polega na tym, że te narzędzia generatywnej sztucznej inteligencji trenowane są na olbrzymich zasobach danych. I teraz w sytuacji, jeżeli w wynikach działania takiego narzędzia pojawi się część lub całość pewnego obrazka, pewnej treści, która stanowiła substrat treningowy danego narzędzia, to dojdzie do zwielokrotnienia.